Siemano wszystkim, z tej strony MTH i witam was bardzo serdecznie w kolejnym odcinku Gold Mountain. Tak znowu nie mogłem się odpowiednio przywitać bez żadnego jąknięcia się czy coś w tym stylu. A więc, jak już mówiłem, skończyłem dom swój. Więc dzisiaj wybierzemy się tam do krówek, ale najpierw wam pokażę ten mój dom, bo nie będę chujem. Tada! Zrobiłem po prostu tam na górze jakby pięterka. To już zacząłem powoli przenosić rzeczy, ale też jeszcze nie wszystko. I tutaj na każdy klocek, na każdą barierkę położę jeden klocek szkła. Po co? Żeby po prostu, <laughs> nie wiem. W sumie jeszcze nie jestem pewien, czy w ogóle będę robił dodatkowy dach, czy nie. Chyba póki co nie, bo trochę mi szkoda czasu i surowców. Ale cóż, w dzisiejszym odcinku pójdziemy sobie do krówek. Ale dobra, schowam te chociaż te kości. No takie, bo jeszcze spadnę i będzie. Tak, nakopałem sobie już wcześniej. Nakopałem już sobie wcześniej kobla. Jak już mówiłem, byłem wtedy z Lokim. Więc okej, dobra. <laughs> No, trochę się zgubiłem w tym, co mówiłem, o czym. Ale dobra, mniejsza. W ogóle cud, jeszcze ani razu nie spadłem, jak zawsze grałem na tych wszystkich swoich mapkach. To zawsze zaraz spadałem, a teraz póki co jeszcze nie spadłem. Więc spoko. Ajaj. Dawaj, dawaj, dawaj. W ogóle to jest trochę wyżej, nie? Też na tym samym poziomie. Szczerze mówiąc, nie mam pojęcia, czy w ogóle jest coś na tej mapie oprócz tych krówek. Byłoby dobrze, jakby była kolejna jakaś ukryta skrzynia, nie wiem. Z czymś, co mi się przyda. Dobra. Ogólnie trochę w poprzednim odcinku mi się rozjechał dialog, w sensie trochę jakby mój tekst był z opóźnieniem do tego, co było widać, więc za to z góry przepraszam. Okej, dobra, już jest pełen most. Zbiję tego kobla, którego oczywiście nie umiałem postawić.
I skoczę jeszcze szybko zrobić miski, bo wydaje mi się, że jak z jedną miską nacisnę na krowę, to będę miał od razu zupkę. Nie wiem, jakoś nigdy wcześniej tak się nie interesowałem tym. Miski się chyba tak robiło. Tak. Dobra, w sumie wolę sobie je rozsadzić. Ogólnie nie wiem, czy coś będę robił z tym drzewem dżunglowym, czy nie. Najprawdopodobniej od czasu do czasu je zetnę, jak będzie mi na coś brakowało drewna. I tak, mam zupkę. Jej, fajnie. Może jakaś ukryta skrzynia? No chyba nie. O, coś mnie znowu ścięło. W ogóle poprzedni odcinek to było prawie 40 minut. To sam się kurwa zdziwiłem, że ja byłem w stanie tyle nagrać. Wow. Wow, parkour. Dobra, schowam na razie, wezmę dwie ze sobą. Odłożę kobla. A żeby jeszcze chociaż było miejsce. Uwaga, będę kichał. O, sorry, <laughs> ale nie wiem, czy coś mam w pokoju, na co jestem uczulony, czy coś, to byłoby trochę chore. Ale jakoś mi się zdarza akurat, jak nagrywam. Oczywiście. A, i właśnie. W końcu chcę zobaczyć, co to jest. Bo tak już potem czułem, to nie jest sandstone. Wolę znowu nie, bo się jeszcze boję, że coś... To, o, spoko, blok żelaza. O, ho, ho! O kurwa, ja to chcę. O, grubo. No bo to już mi też wyrosło. Au, ej, chcesz się bić? W ogóle kto cię tu kurwa postawił? Tu czemu jest woda tak zbugowana? Lol. Dobra, już trochę cię zabiorę, bo przydasz mi się, kaktusie. Hu, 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 hu. Tu, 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 tu. Nie, na razie nie będę zbierał już więcej szkła, bo jednak nie chcę. Chyba jednak nie będę miał tam na górze szkła, w sensie na tych płotkach. Zostanie jak zostanie. Dobra, postawię to tutaj, jak będę bardzo potrzebował, to i tak to jakoś dobrze wydobędę. No właśnie, ciągle zapominam zejść do tej skrzyni. Właśnie to zrobimy to w tym momencie i do niej zejdziemy. Gdzie ona jest? Tak tu. Bo tak ciągle przebiegam, patrzę się na nią, patrzę, jakoś tak zapominam. Okej, tu nie spadnę od razu, nie.
Miksturki leczenia i deski brzozowe. Po chuj, przecież nie mam żadnych takich zadań. Miksturki leczenia, no to podejrzewam, że może by się przydały. <clears throat> Ale... Natychmiastowe leczenie, super. Dobra, wrzucam już to tutaj. I co dzisiaj zrobimy, skoro już byliśmy u krówek i nic ciekawego? Tam nie było, mam więcej tego zboża, czy nie? Nie, ale... Zespawnujemy sobie wilczka. Je się chyba jakoś tam specjalnie karmi, nie wiem. Nigdy się nie tam jakoś specjalnie tym nie zajmowałem. Co za chuj? <laughs> Sorry. Ale siedź, weź, yo. Cholera, czyli teraz muszę zapolować. Cholera. Dobra, to będę latał z tym. Z mieczem na więcej kości. Myślałem, że to po prostu jedna kość starczy, a tu jak widać, nie. Sorry, jakoś nigdy po prostu mnie nie interesowało łapanie tych kotów, czy psów, czy tam wilków. W ogóle nie wiem, czemu w sumie wszyscy mówią, że złap psa, skoro to jest wilk. Przecież wilk kurwa nie jest psem. No ale dobra. Jak tak chcą, to tak chcą. No, jabłuszko wypadło mi. No, jeszcze wyżej. No. Od razu zasieję. Ale nie będę na razie tamtych drzew zbierał. No to cóż, to... Póki co mamy już... Nie, idziemy teraz tam. Pójdziemy jeszcze w tym odcinku tam. Ale chyba jednak najpierw będzie noc. Chociaż w sumie czemu mi nie zaszkodzi mi niby już zacząć budować. Tylko cholerę, ja to będę musiał chyba zrobić tak jakby odbicie albo od grzybowego już biomu, albo stąd. Nie, nie dam rady z grzybowego, więc dobra, zrobię stąd. 2, 3, 4. Potem jeszcze dorobię schodki, żeby nie musiał wskakiwać. Okej. I tu już pójdziemy w górę. <clears throat> Oj, coś mi brzydko ścięło, a ja trzymam shifta, mam nadzieję, że nie spadnę, nie spadnę, nie spadłem, uff. Jeszcze trochę, jeszcze chyba dwie do góry.
Tum, tum. Pum. Cyk, cyk. Cyk. Nie, ostatnie jeszcze jedno i to będzie fajrancik. No, fajrancik też będzie, bo już się zaczyna ściemniać. Dobra. No, już jest, już powinno być idealnie. Chcesz, krówka, dawaj do mnie. Okay. Ogólnie myślałem, czy następną mapką, jaką bym zrobił, nie byłoby to podwodny survival albo taki, też Madzia go kręciła, tylko Madzia go kręciła z Huśkiem i to był survival coś w bedrocku, box czy jakoś tak. Wyglądała mapka fajnie, chociaż hardkorowo, bo tam to w ogóle już było tych mobów. Uhuhuhu. Ale dobra, wezmę sobie zupki. Wygląda, jakbym wpieprzał miskę. Chodź, pająk. Tylko ty i ja, i zombie, i creeper. I cała masa mobów. Creeper Niczej mi stąd. Nie, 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 nie. Ja chcę tylko creepera ubić, z wami się policzę później, dobra. Ile tych creeperów? Cholera. Nie, synek, tobie nie odpuszczę, won. Ale go walnąłem. Ale ty, łucznik, chodź. Chodź, ja cię zapraszam na specjalną okazję. Daj. Ciebie też mam nadzieję, że uda mi się zrzucić won. Tak. Okej, wbiję. Może teraz się uda? Co za frajer. Aj. Au. Ale tych creeperów tam jest od cholery, boż. Ej, won mi od krowy, już. Jeszcze nie wiem, by ją pobili czy coś. Jeszcze bym ją rozerwali, skacz w dół. Nie, no da fuck. Nie, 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 proszę nie. Głupie szkielety. Dawajcie, jebnijcie w creepera, jeszcze błagam, błagam. Cholera. Okej, dobra. Bo zginę, ja zginę, ja zginę, ja zginę. Ja, patrzcie, ja zginę. O chuj, ja zginę.
Szybko za domek. <laughs> Patrz, jak mnie gonił, co? Fuck you, fuck you, fuck you, fuck you, fuck you. Tak, udało mi się. Wilku, pomóż mi. Dawaj, wilczek. Zgódź się, zgódź się, zgódź się, tak. Dam ci na imię Boromir. Chodź, Boromir. Tu, o. Chodź tu. Tak, job się przez szybę. Dzięki za pomoc, Boromir. Niebane creepery. Won od moich drzew. Spierdalaj z wyspy. Lol. Powinienem chyba pójść spać. Tak, pójdę spać, tak. I wtedy zginą większość mobów oprócz creeperów. No dawaj, śpi, śpię. Pierwsza noc chyba w ogóle w tym domku. No ale cóż, udała się. O Boże, teraz wszystko się pali. A creepery najlepiej niech mi spierdalają z wyspy. Ej, jeszcze na początku, kiedyś i tak oglądałem tam jakichś let's playerów i tak, Boże, co im te creepery przeszkadzają? Aż tak przecież chamskie nie są, co oni tam. A, no dobra, racja. Nie, coś mu wypadło i on to zrzucił. W sensie, no wiecie. Jezus, że spadnę. No spadaj! To ty masz wyjść, nie ja, no. Krówka, nie idź tam. No i nieważne. Stoi tam jeszcze jakiś ogórek? No kurwa, mi się kończył. Ten... Kończy mi się miecz. Chociaż żeby mógł go zabić. Żeby mi jeszcze starczył. Okej, dobra. I cię zrzucę, ja cię zrzucę, ja cię zrzucę. Won! Cholera. Teraz spadaj, won. Dziękuję. Tutaj może coś się jeszcze pozabijało, żeby było weselej? Tak, tak. Fuck. No chodź do lawy, Creepuś, no chodź. Co, nie lubisz lawy? Czemu? Lawa jest taka fajna. Parkour, szmato! Już idź się przytul do kaktusa.
Na pięści z creeperem. Patrz, zabiję cię strzałą. No, już mówiłem, cię zabiję strzałą. No to co? Tak. Okej, nieważne. Up. No cóż, przynajmniej jest dzień, mamy jakieś zdobycze z tych mobów. No tu więcej strzał. No i kontynuujemy moją drogę tam na tamtą wyspę. Przyjdziemy na tamtą wyspę, zobaczymy, co tam jest. I będziemy kończyć, bo już jest 16 minut nagrania. Nie, krowo. Odejdź mi stąd, ale już. Dum, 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 dum. Tu, tu, tu. No i chyba będę miał trochę problem z koblem, bo ta wyspa jest dosyć daleko. Ale już się zbliżam, bo widzę cień. Ta wyspa co jakaś dziurawa? Że ma takie przerwy jakby w cieniu. No patrzcie, mówiłem, że idealnie. O, kolorowe owieczki. A stąd już coraz bliżej do tamtej skrzyni. Dum, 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 dum. Tylko cholera, będę musiał jakoś w dół kombinować. Jak będę chciał po nią iść, o Boże. Jeżeli słyszeliście jakieś śmiechy za oknem, to sorry. Ale mieszkam w takim miejscu, że sporo tylu osób i rano, i wieczorem drze mordę i się cieszy. Nie, tylko nie spadnij, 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 nie spadłem, dziękuję. Tu, du, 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 du. No, muszę iść po kobel. No, już tak niedużo. Du, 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 jeszcze zjemy zupę. Weźmiemy miseczki i pójdziemy po więcej zup. Całkiem spoko sprawa z tymi miskami, muszę powiedzieć. Coś chyba spadło. Nie wiem, wydaje mi się, że coś spadło. Ile on te zupki napełniają? No tak, dobra. W sumie i tak mam tych zupek nieskończoność. Chyba jest nieskończoność tych zupek. Nie, moby.
Tu kilof jeszcze, kilofik. Końcóweczkę kilofa, no ale da radę. I będzie, przyjdziemy na wyspę, zobaczymy, co tam jest ciekawego i zakończymy odcinek. Krowo, ty mnie tu tak nie podchodź, bo ja cię zrzucę niechcący. No i ślicznie. Teraz jeszcze wystarczy rozbić te koble. No i będzie wszystko już git. Co was tak tutaj dużo żółtych? To jest pomarańczowa? Tak. Pomarańczowa i czerwona. Spoko. O. The fuck? Czyżby to były tutaj te gówna z neteru? Czekajcie. Muszę sobie zgłośnić dźwięki. Jeżeli będą za głośno dla was, to sorry, ale... O kurwa. Chuj, to musi być jakoś pode mną. Fuck. Ale to zobaczymy w następnym odcinku. <laughs> Ale dobra, póki co ściszę te dźwięki. Tak jak mniej więcej tak jak były. Skopię to. Chyba znalazłem mob spawner. Przynajmniej będę miał jedno zadanie mniej. Wyjdź, mucho. No patrz, i kill off mi się skończył. <gasps> Skrzynia. A co w skrzyni? Ciasteczka i nożyczki. No to czemu nie? Skorzystam sobie z nożyczek i ogolę te wełny. W te wełny. Tylko mi nie schodź. Nie. Kurwa. Ale fuck. Że to tak chamsko ten spawner. Nie spodziewałem się. Szczerze mówiąc, dodatkowo, no nie wiem, czy się woda zbugowała czy coś. Dodatkowo w następnym odcinku zejdziemy tam... O, skrzynia. <laughs> Zejdziemy też tam na dół. Ogolić tamte owce i wziąć z nich wełnę. No tam widzę, są zielone, żółte, jasno-zielone. Spoko. Nie narzekam, nie narzekam. Okej, nie ma tu jeszcze jakichś ukrytych skrzyń, no tam jest tamta. Tutaj jakoś. Tu liany. Ale po lianach chyba tak łatwo nie zejdę. Ja się zejść to bym zszedł, ale nie wejdę. Mi trochę brzydko ścięło.
Nie skacz, nie skacz, nie skacz. O kurwa, to jakoś tu. Bo chyba przed chwilą płomień jakiś poleciał. A mi teraz brzydko zaklatkowało. Dziękuję za wełnę. A więc pożegnam się na tej jakże pięknej, uroczej wyspie. Ja sobie jeszcze skoczę tylko zebrać... Ha. Sobie skoczę jeszcze tylko zebrać zupki. I do zobaczenia w następnym odcinku. Cześć, halo, siemano, siemano.